Projekt, nad którym obecnie procedujemy, jest, tak jak wspomnieli już przedmówcy, protezą. Warto jednak powiedzieć, czego dotyczy ta proteza i z czym jest związana. Ustawa o efektywności energetycznej służy udziałowi przez Polskę w unijnej strategii energetycznej określanej potocznie jako 3x20, a więc osiągnięciu przez Unię Europejską 2020 roku celów wzrostu efektywności energetycznej gospodarek Unii o 20%, redukcji emisji gazów cieplarnianych CO2 o 20% i wzrostu udziałowi produkcji energii z odnawialnych źródeł w Unii Europejskiej do 20%. Parametry, które Polska ma osiągnąć, są nieco bardziej złożone i trochę niższe. Ustawa reguluje fakt istnienia i obrotu służących realizacji efektywności energetycznej świadectw efektywności. Pochodzi z 15 kwietnia 2011 roku i była wdrożeniem dyrektywy Unii z 5 kwietnia 2006 roku. Miała obowiązywać tylko do końca tego roku, ponieważ dyrektywa z 2006 roku, 5 czerwca 2014 w większości przestała obowiązywać, została zastąpiona nową dyrektywą w tej samej sprawie. Poprzedni rząd powinien był przygotować i wdrożyć nową ustawę w tej sprawie, która implementowałaby tą nową dyrektywę i trzeba mieć to na uwadze. Tymczasem projekt proponowanej ustawy służy wyłącznie przedłużeniu obecnie obowiązującej ustawy o rok. Nie wprowadza żadnych nowych regulacji, wydłuża obowiązywanie ustawy z końca przyszłego roku na koniec kolejnego roku, przesuwa terminy obowiązywania niektórych przepisów do dnia 31 grudnia 2016, 31 marca 2017 i 1 kwietnia 2017, składając się zaledwie z dwóch artykułów i 12 linijek tekstu. Na krytykę zasługuje bardzo krótkie, półstronicowe uzasadnienie, nieproporcjonalne do powagi regulowanej tematyki. Wnioskodawca nawet nie próbował wyjaśnić, dlaczego przyjął takie, a nie inne terminy. W uzasadnieniu projektu odpowiedzialność za brak nowej ustawy o efektywności energetycznej została przerzucona na poprzedni rząd i poprzednią kadencję Sejmu. Niemniej pokazuje to, że PiS jest do problemu wprowadzania nowych regulacji dotyczących efektywności energetycznej legislacyjnie i koncepcyjnie równie nieprzygotowany co Platforma Obywatelska. Sama tendencja, by poprawiać efektywność energetyczną w gospodarce, nie jest złym ani niebezpiecznym kierunkiem, pod warunkiem, że możemy sami dostosować do możliwości interesów polskiej gospodarki cele i tempo ich osiągania. Niestety jest inaczej. Unia Europejska, narzucając Polsce wyśrubowane cele do osiągnięcia, zmusza państwo polskie do eksperymentów na żywym organizmie polskiej energetyki i polskiej gospodarki. W związku z tym, że ustawa Jest potrzeba przedłużenia tej ustawy w związku z tymi zapóźnieniami, jakie obecna i poprzednia ekipy się dopuściły. Będziemy za tym, żeby przedłużyć te regulacje. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem o tym, są zasadnicze uwagi co do braku przygotowania obecnej ekipy, podobnego do błędów popełnianych za czasów poprzedników. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.